Nie, nie dam rady, nie dam. Kurde, jak oni padają! Ludzie! <laughs> No i przegrana. <laughs> Nigdy nie sądziłem, że to zobaczę na takich eventach przegrane. <laughs> Powiem ci, widzu, że Story Quest był zarąbisty. Ogólnie Archon Quest po prostu miodzio, ta inwazja Abyssa po prostu cudownie. Ale resztę patcha to jest po prostu tragedia. Sądziłem, że dostaniemy może kawałek nowego regionu, dostaniemy więcej jakichś legend lokalnych do zbicia, a tu dostaliśmy po prostu zero. Wieje po prostu ten patch nudą. Hoyo, dajecie z siebie dwadzieścia procent. No dobra, poza, ty-, poza tym, że ten event jest, to spróbujemy samemu? A na razie z, z ludźmi spróbujmy. <laughs> Czemu nie? Trzeba wyjść z tej swojej introwertycznej wersji. <laughs> Ja jestem tutaj tylko supportem, nic więcej. Czekaj, Furina się nie nada. Ła! <laughs> Weźmy Bennetta, Bennett. Będę supportem. Rany, wiecie co? Zrobiłem te koopowe, ale strasznie ludzie długo wybierają rzeczy. Naprawdę. <laughs> Nie podoba mi się to. Nie ma to jak być supportem. Ale warto w takich eventach być supportem, naprawdę, bo odpalamy się i tyle. I już moja robota skończona, nie <laughs> muszę niczego więcej robić. <laughs> A se idę po bufy wezmę. Ja swoją robotę odwaliłem, odpalam Elemental Bursta, nic więcej. <laughs> Tup, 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 tup. Ja se zbieram bufy, oni sobie walczą. <laughs> Trzeba być leniwy, prawda? Tak jak ja w tej chwili. Ja po prostu stoję z tyłu, odpalam raz na jakiś czas Elemental Bursta, nic więcej. Nie żeby coś, ale czemu ja robię się strasznie taki leniwy? Też, no to coś tam pomogę. Ale chyba bardziej z Elemental Skill, ale nie trafiam. Ale przywaliłem, ła. <laughs> No tak, bo ja z buffów coś tam czerpię. Więcej buffów. Boj. No nie trafiłem! Oni szybciej ubijają niż ja cokolwiek robię. Nie no, Bennett to tutaj jest idealną postacią, żeby nic nie robić. <laughs> Ludzie, zbierajcie! Czemu wy tego nie zbieracie? Ła, władowałem się. <laughs> Ła! Boss! Dawać, bijemy koguta całą grupą. Sorry, nie mamy Elemental Bursta. Zaraz wam odpalę. Raz kolejny. Dawaj, bijemy koguta całą grupą. Zaraz znowu boost leci do obrażeń. Ej, Mona by tu też się sprawdziła. Nie no, Mona za długo by kastowała. No i koniec, wykończone. Ojej, nie udało nam się to sześćdziesiąt sekund. No bywa, za słabych D P S-ów mieliśmy. Mieliśmy więcej supportów niż D P S-ów. No rany, czemu to tak długo trwa? No dziękuję. O kurde, wezmę coś, co mało kto się spodziewa. <laughs> Albedo. <laughs> O bye. Bardzo mało osób pewnie się spodziewa tego, że tu się pojawi Albedo. Kurde, nie mamy healera. <laughs> W tym wypadku żeby był lepszy Albedo. Znaczy ten, Bennett. <laughs> Co to za komiczny team. Dobra, boink, boink. <laughs> A wiecie co, to fajne uczucie, jak dużo osób się stara, a ja niekoniecznie. <laughs> Ja sobie po prostu biegam, stawiam mojego kwiata i tyle. I super, to mi się podoba, to jest fajne. <laughs> Super tryb, genialny. <laughs> Dla takich leniów jak ja. O, slimy, boink. <laughs> Elemental Burst. Gdzie się pojawią kolejne slimy? To są. Kładziemy znowu kwiata i uciekamy. <laughs> Ja jestem wszędzie i wszystkim pomagam. Boink. Oni zbierają coiny. <laughs> Ja będę stał. <laughs> Oh my, to się nazywa lenistwo z mojej strony. A! Dawajcie, zbierajcie. <laughs> Ja pochilluję. Popatrzcie, poink, dobra, trochę wam pomogę. Dobra, wchodzimy znowu. O! Ale unik, <laughs> żeby nie dostać. Moja winda jest świetna do tego trybu, <laughs> żeby tylko obserwować wszystkich z góry. <laughs> Powiem wam, że nie widzę, co się dzieje, tylko po prostu błyski, wybuchy, <laughs> tonę kolorów. Ej, dziwne, że on się nie ten, nie, nie przemienia. Gdzie on poleciał? No kurde, najdalej jak się dało. Gdzie on jest? No znowu wrócił na środek. Co on tak się kręci? Halo? No jeszcze najgorszego dostał. Dobra, ale widzę, że on na szczęście nie jest tak potężny jak ten boss. <laughs> No nie! Gdzie mój kwiatek? Został zniszczony. On jest potrzebny. Dobrze, drużyno, nie zrobiliśmy tego idealnie, cóż. <laughs> Postaraliśmy się, postaraliśmy się, żeby było jak najlepiej. Eee, to wczytywanie jest takie długie. <laughs> To dłużej trwa niż jeden stage na tym <laughs> evencie. <laughs> Oh my. My supportów nie mamy. Czekaj, mamy wszyscy supportów. Tanka, trzeba D P S-a. Trzeba jakiegoś dobrego D P S-a, bo widzę, że tutaj jest dramat. <laughs> Co ten team kmini? Dobra, mamy. No tak, więcej D P S. Dobra, ten team już jest spoko. Nie, proszę, nie. Dwóch D P S-ów i dwóch supportów starczy. Jest dobrze, jest dobrze. Znaczy, tak stawiam, że jest dobrze, ale mogę się mylić. <laughs> Upsi. Ktoś ma nie, niezbyt dobry miecz do tego, no bywa. <laughs> Ej, ten Kazuha robi to samo co ja. Ten Kazuha robi to samo co ja, czyli się opierdziela. <laughs> Ciekawa sprawa. Padła nam jedna postać, ale wróciła. Uch, <laughs> to tak to działa? Ja nie sądziłem, że tu można paść. A widać jednak można. Widzę problemy, my tutaj tego nie zrobimy. Nasi D P S-i nie wyrabiają. Co to ma znaczyć? Tak nie powinno być, że mój D P S nie wyrabia. O, tutaj może będę useful, bo będę dawał tarczę. Ej, jemu H P nie schodzi. Czuję się, jakbym robił wyzwanie luną. Dobra, odchodzę, bo wiem, co tam się stanie. <laughs> No ci ludzie nie wiedzą, jak grać. O, dmuchnięcie, dobra. A! Usmażył mnie, dobra. O, będzie się kręcił w nogi. <laughs> Oj, mój team chyba nie da rady. Oj, nie da. Team, róbcie coś. O nie, od, odpala się. <laughs> Nogi! O my, to było dobre. <laughs> Wszyscy w nogi. <laughs> Bo tarcz nie było, bo elemental skilla nie było. O my, tego nie zrobimy. Nie ma opcji. <laughs> Co, co za team? <laughs> Nie, nie dam rady, nie dam. Kurde, jak oni padają. Ludzie. <laughs> No i przegrana. <laughs> Nigdy nie sądziłem, że to zobaczę na takich eventach przegrane. <laughs> Co ja poradzę? D P S-i nie wyrabiali, D P S-i. Brawo dla mnie, brawo dla tego teamu. <laughs> Był cudowny. <laughs> To teraz lecę pod Furinę, czyli odpalamy Elemental Skilla, Elemental Bursta i odchodzę. <laughs> <laughs> No bo po co jestem tu potrzebny? Ja już tu nic nie muszę robić. Co jakiś czas sobie o kolejny Elemental Burst, boink, dla całego party i ja sobie odchodzę po prostu. Powiem wam, że to jest nawet lepsze rozwiązanie niż granie Bennettem <laughs> albo Albedo, bo tu chociaż jeszcze zadaję obrażenia. <laughs> I boink! Elemental Burst. O! Czemu we mnie zaszarżowali? Co jest? Co oni tu robią? A da się zrobić tak, że jak się pojawi, to od razu złapie? Pewnie tak. Ała! Jest taki punkt. O, o, chyba to tu. To pewnie i dostanę, no nie? A! Co we mnie strzelasz? Co jest? Czemu się to nie pojawia? A, teraz z drugiej strony. Brawo dla mnie. <laughs> No i dobra, został boss. Ja też nie jestem potrzebny. Sobie sobie dadzą radę sami. Nawet nie wiem. <laughs> Ej, wszyscy są ready. Ła! To we mnie lecisz. Przestań we mnie lecieć. Ja jestem tu tylko po to, żeby przyglądać się. Dobra, daliśmy radę, team. Jeszcze pyk. I takie ładne wyjście stąd. No to ubijcie to! <laughs> Oh my. Dobra, bo trzeba być five headem. Five headem, czyli zbierać od razu, jak się pojawi. Bo to gdzieś tutaj, no nie? Tak, dobra, oni sobie ganiają. <laughs> A ja od razu łapię wszystko, <laughs> jak się pojawi. <laughs> To jest genialne, no mówię wam. Patrzcie, oni ganiają nie wiadomo co, bo ja tu stoję. <laughs> O, zmieniło się miejsce, dobra, wraca, idziemy do drugiej pozycji. Tutaj jeszcze nie mam ogranej, ale i tak jest spoko. Nie wiem, czemu nikt tak tego nie robi, tylko ganiają po całej arenie, jak można stanąć w miejscu, gdzie się to od razu pojawia. O, będzie dwa, trzy, tak i uderzenie i w nogi. Dobra, ja jestem bezpieczny, macie leczenie. <laughs> O, o, ale nas detonuje w nogi! <laughs> Czemu nikt nie ucieka? No właśnie. Dlaczego nie uciekałaś, Yelan? Dlaczego? O, o, będzie się kręcił. Dobra, bezpieczny. Ani razu chyba nie otrzymał obrażeń na tym stage'u. <laughs> Brawo, brawo ja. O, powiem wam, że no Hoyo daje z siebie dwadzieścia procent. Fajny event, ale tak jak mówię, zrobiłem po prostu leniwy team, żeby to po prostu szybko skończyć. Ech, liczę, że w końcu pojawi się ten event z Nahidą, bo no wieje nudą, wieje nudą. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się. Hej, hej.